Amerykańskie uderzenie na irański kompleks rakietowy. Co wiemy po dwóch dobach od tego uderzenia? No, wiemy, że uderzenie nie było wielkim sukcesem. Sami Amerykanie mówią o tym, że kompleks został poważnie uszkodzony, natomiast nie został zniszczony. Strona irańska z kolei twierdzi, że zdołała ewakuować przed amerykańskim uderzeniem wszystkie istotne instalacje z tego kompleksu, zaś sam kompleks został przygotowany na uderzenie. Natomiast dla mnie osobiście bardzo ciekawy jest techniczny sposób przeprowadzenia tego ataku, a mianowicie Amerykanie nie próbowali zawalać wejść do kompleksu, tylko uderzyli w centrum górotworu w dwóch grupach, każde po trzy miejsca upadku, każde po dwie bomby, czyli łącznie użyli Amerykanie 12 bomb GBU-57. Jest to najpotężniejsza bomba penetracyjna w amerykańskim arsenale i najpotężniejsza bomba tego typu na świecie. Jest ona w stanie pokonać może i tylko 8 metrów żelbetu, natomiast skały średniej twardości od 20 do ponad 40 metrów, to w zależności oczywiście od tego, jaka jest to skała górotworu. Bardzo ciekawy sposób uderzenia przeprowadzili Amerykanie, ponieważ Amerykanie wysłali bomby jedna po drugiej dokładnie w ten sam punkt z zadziwiającą precyzją, czyli widzimy tylko dwie grupy po trzy otwory wlotowe, natomiast realnie w każdy z tych miejsc wleciały dwie bomby jedna po drugiej, czyli najpierw uderzyły jedne bomby, eksplodowały, chwilę po nich wleciały dokładnie w to samo miejsce drugie, też eksplodowały, starając się pogłębić tą podziemną pieczarę wykonaną przez pierwsze ładunki. Bardzo ciekawy sposób uderzenia, który dawał nadzieję na uszkodzenie albo zniszczenie kompleksu i być może faktycznie Amerykanie po prostu pogłębili kolejną serią uderzeń te zniszczenia w górotworze, które wykonały pierwsze bomby i być może faktycznie udało się częściowo pozawalać niektóre podziemne hale tego kompleksu, natomiast Amerykanie nieprzypadkowo wybrali te punkty uderzenia, a mianowicie Amerykanie celowali w rejon po pierwsze czerpni powietrza do obiektu, zatem słaby punkt, a po drugie Amerykanie celowali w rejon dawnego szybu wydobywczego, którym usuwano urobek podczas wykonywania podziemnych instalacji. W związku z tym nie były to przypadkowe miejsca uderzenia, natomiast sam efekt uderzenia budzi sporo wątpliwości. Bez wątpienia jest to najciekawsze uderzenie tego typu z ostatniego dwudziestolecia. Natomiast jego efekt dalej musi poczekać na jego dokładną ocenę. Ja osobiście jestem troszeczkę sceptyczny co do realności zniszczenia irańskich instalacji pod ziemią w tym ataku.